Cześć, witam! W dzisiejszym poradniku dowiesz się, jak wgrać sobie texture packa do Minecrafta. Tak więc wchodzisz na stronę z downloadem swojego texture packa. Ja pokażę Wam, jak zainstalować texture pack Faithful. Inne te texture packi tak samo się instalują. Tutaj w tym spoilerze macie starsze wersje. Ja biorę najnowszą jeden kropka siedem.
I do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true.
Klikamy. Rozpoczyna nam się pobieranie.
And I'm so blessed to be fulfilling my destiny.
W tym czasie włączamy Minecrafta.
All material things can mean less to me.
Czekamy, aż plik z texture packiem pobierze nam się.
Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat and get the mic check, all the levels right.
Wtedy przenosimy go do dowolnie wybranego foldera.
And if it's good, then I'll be here for several nights. Cause the only thing I need is a strong supporting team.
Ja sobie go przeniosę na pulpit.
The most important thing that helps supporting my dream.
Kiedy już nasz plik znajdzie się na pulpicie, prawym przyciskiem myszy klikamy na niego.
And I can't forget my family, helping keep my sanity no matter what I do. I know they'll always stand for me.
Z menu podręcznego wybieramy opcję Wypakuj pliki.
No matter what I do, I know they'll always stand for me.
Wybieramy miejsce na zapisanie naszego pliku i klikamy OK.
Uh, I do as I can only do me. That's all I know.
Czekamy.
Dodge the difficulties and take life slow.
Teraz przechodzimy do naszego Minecrafta.
And if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same old me, even, even if I blow up.
Klikamy opcję,
Love is what I do it for. Love is why I'm rapping. Love is the main reason for how all this happened.
paczki zasobów, otwórz folder z paczkami zasobów.
Love for all my fans, love for all the shows. Got love for all my memories, no matter where I go. Even if I'm out to nothing, I know there's always something.
Powiększamy sobie okieneczko.
It's not a fitness test, but it'll always keep me running.
Klikamy pulpit
One good thing about music, when it hits, you feel no pain.
lub w waszym, w waszym wypadku jakiś inny folder.
So I keep it close to me, make sure it never goes away.
Klikamy prawym przyciskiem na nasz texture pack już wypakowany.
Uh, from the start, I knew it in my heart. If I made one person happy, then I know I did my part.
Z menu podręcznego wybieramy wytnij lub kopiuj.
Now, if I stay into it and people dig the music I put on for my cities, and know I always do it for love.
Klikamy wstecz. Klikamy prawym przyciskiem myszy i klikamy wklej lub kontrol V.
I put on for my city, know I always do it for
Już nasz texture pack jest wgrany.
love.
Teraz tylko wystarczy odświeżyć, klikając gotowe. Z powrotem paczki zasobów i texture pack już wgrany. Przeciągamy go właśnie, raczej klikamy, przenosimy go tą strzałką na prawą stronę, klikamy gotowe. Czekamy chwilę i nasz Minecraft już jest zmieniony za pomocą tego texture packa. Mam nadzieję, że poradnik Wam pomógł. Jeżeli tak, strzelcie łapkę w górę i obejrzyjcie kolejny film. Dzięki, cześć, na razie. Jeżeli dotrwałeś do końca filmu, strzel łapkę w górę i obejrzyj następny, na przykład jeden z tych. Dzięki!